Grzybobranie z dziadkiem. W małym miasteczku mieszkał pięcioletni chłopiec o imieniu Jacek. Jacek chodził do przedszkola i uwielbiał słuchać opowieści swojego dziadka Eustachego. Pewnego dnia dziadek zaproponował, że w sobotę rano zabierze go na grzyby. Jacek nie mógł zasnąć całą noc, wyobrażając sobie, jakie skarby znajdą w lesie. Marzył o prawdziwkach, maślakach i borowikach. Kiedy nadeszła sobota, słońce wschodziło na bezchmurnym niebie, a powietrze było rześkie i pachniało wilgocią. Jacek wstał z łóżka pełen energii i z niecierpliwością czekał na dziadka. Gdy dziadek przyjechał, miał ze sobą duży kosz i specjalny nóż do grzybów. Jacek, dziś wyruszymy na prawdziwe grzybobranie, zawołał dziadek z uśmiechem. W samochodzie dziadek opowiadał o tym, jak wiele grzybów można spotkać w lesie i jak ważne jest, aby umieć je rozróżniać. Mówił o grzybach jadalnych i trujących, a także o tym, że niektóre grzyby mogą być bardzo niebezpieczne. Jacek z zapartym tchem słuchał, a w jego głowie kłębiły się obrazy kolorowych grzybów. Kiedy dotarli do lasu, Jacek poczuł się jak w bajce. Drzewa miały złote i czerwone liście, a pod nogami szeleszcząca warstwa opadłych liści sprawiała, że każdy krok był radosnym szelestem. Dziadek pokazał mu, jak należy trzymać koszyk i jak ważne jest, by nie niszczyć grzybów, które nie nadają się do jedzenia. Jacek z zapałem wyruszył na poszukiwania, ale szybko się rozczarował. Po dłuższym czasie nie znalazł nic poza trującymi grzybami. Zobaczył muchomora, który wyglądał atrakcyjnie, z czerwonym kapeluszem w białe kropki. Z podekscytowaniem zawołał dziadka, ale ten szybko wyjaśnił. To muchomor, Jacek, jest bardzo niebezpieczny. Może wyglądać pięknie, ale zjedzenie go może być bardzo groźne. Dziadek zbliżył się do muchomora i kontynuował. Wiesz, zjedzenie takiego grzyba może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Muchomor zawiera toksyny, które mogą uszkodzić wątrobę i inne narządy. Ludzie, którzy go zjedli, często czuli się bardzo źle i musieli iść do szpitala. Dlatego ważne jest, żebyśmy nigdy nie jedli grzybów, których nie znamy. Jacek słuchał z powagą, a w jego oczach odbijał się strach i zrozumienie. Musimy być bardzo ostrożni, dodał dziadek. Ucz się, jak rozpoznawać grzyby, aby zawsze wiedzieć, co jest bezpieczne do jedzenia. Jacek poczuł się nieco zawiedziony, bo miał nadzieję na szybkie znalezienie jadalnych grzybów, ale teraz zrozumiał, jak ważna jest wiedza i ostrożność. Dziadek zauważył jego zniechęcenie i powiedział: Grzybobranie to nie tylko zbieranie grzybów. To także nauka i cierpliwość. Musimy być czujni i uważni na to, co nas otacza. W pewnym momencie, wędrując przez las, dziadek dostrzegł coś niezwykłego na pniu drzewa. Jacek, spójrz, to huby, powiedział z entuzjazmem. Jacek podbiegł bliżej. Na drzewie rosły brązowe i szare grzyby o twardej strukturze, które wyglądały jak półmiski. Huby są bardzo ciekawe, wyjaśnił dziadek. To grzyby, które rosną na drzewach. Często są bardzo twarde i nie nadają się do jedzenia. Huby odgrywają ważną rolę w ekosystemie, ponieważ pomagają w rozkładzie martwego drewna i tworzeniu humusu, co sprzyja wzrostowi innych roślin. Jacek słuchał z zainteresowaniem. A czy można je zbierać? Zapytał. Huby nie są grzybami, które zbiera się do jedzenia, ale mogą być wykorzystywane w niektórych tradycjach, na przykład do robienia naparów. Ważne jest, aby zawsze wiedzieć, co zbierasz, dodał dziadek. Zachwycony opowieściami dziadka, Jacek czuł, że uczy się czegoś ważnego. Po chwili postanowili ruszyć dalej. Wkrótce podczas spaceru dostrzegli dwie sarny. Zakradli się ciekawi, gdzie pójdą. Sarny prowadziły ich przez gęsty las, aż dotarli do pięknego zakątka, gdzie płynął strumyk. Woda w strumyku była krystalicznie czysta, a sarny z radością piły wodę. Zafascynowany tym widokiem, Jacek rozglądał się wokół. I nagle, na polanie, zobaczył coś, co przyciągnęło jego uwagę. Znienacka, tuż pod jego nogami, leżał grzyb. Był to prawdziwek, duży i zdrowy. Jacek zawołał dziadka, a ten z entuzjazmem podszedł do chłopca. Brawo, Jacek, to prawdziwek, zawołał dziadek. To jeden z najsmaczniejszych grzybów w lesie. Dziadek nauczył Jacka, jak delikatnie wyciągnąć grzyb z ziemi, nie niszcząc przy tym jego korzeni. Mówił, że należy zostawić trochę grzybów w lesie, aby mogły rosnąć na przyszłość. Przy strumyku rosło mnóstwo grzybów. Jacek był zachwycony. Dziadek pokazywał mu różne gatunki. Maślaki, borowiki i kanie. Tłumaczył, jak je rozróżnić, na co zwracać uwagę i dlaczego niektóre grzyby są jadalne, a inne nie. Kiedy wracali w stronę samochodu, Jacek zauważył coś niezwykłego. Na skraju polany, w promieniach słońca, stał ogromny grzyb. Wyglądał jak mały parasol i miał przepiękny, biały kapelusz. Dziadku, zobacz, co to za grzyb! Zawołał Jacek z zachwytem. Dziadek zbliżył się i z uśmiechem odpowiedział.
To grzyb gigant. Wygląda na to, że to kania, która może być jadalna, ale musimy być pewni. Upewnijmy się, że jest dobrze rozpoznany, zanim go weźmiemy do koszyka. Dziadek dokładnie przyjrzał się grzybowi, sprawdzając jego cechy. Po chwili stwierdził, że to rzeczywiście kania, która będzie pysznym dodatkiem do obiadu. Świetna robota, Jacek! To zasługuje na pamiątkowe zdjęcie, powiedział dziadek, chwytając telefon. Jacek z dumą pozował obok swojego znaleziska. Czuł, że ten dzień był nie tylko wspaniałą przygodą, ale także lekcją, która na długo pozostanie w jego pamięci. W poniedziałek w przedszkolu Jacek opowiadał wszystkim o swoim grzybobraniu. Mówił, jak ważne jest, aby znać grzyby i rozróżniać te jadalne od trujących. Z radością wspominał, jak odkrywał huby na drzewach, uczył się o ich roli w lesie, a także jak obserwował sarny i ich naturalne zachowanie. Na końcu dodał z uśmiechem. Grzybobranie to nie tylko zabawa, to nauka cierpliwości i pokory, a wszystko to dzieje się w pięknym otoczeniu natury, które warto doceniać. Zachęcam was, żebyście też spróbowali.
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.